Po raz kolejny możemy realizować nasze zadania. Tu przed chwilą mówiłem, tak nawet sobie uświadamiam czasem, o tym na co dzień nie pamiętam, że w tygodniu pracuję z ponad prawie 200 młodymi osobami. Młodych ludzi wokół i dzieci jest, które grają, jest bardzo dużo, więc no, jest dla kogo realizować te zadania, te projekty, które piszemy. Oczywiście te projekty dają nam jakieś środki do działania, dają nam nowe instrumenty, dają nam nowe nuty i różne inne wyposażenie. Natomiast przede wszystkim to, co ja cenię w tym wszystkim najbardziej, to jest ta energia, ta motywacja, którą młodzi ludzie dostają do działania społecznego, bo to działanie, myślę, że im zostanie na przyszłość. Oni pewnie to będą kiedyś liderzy, działacze, tacy, którzy będą wiedzieć, że nie wszystko leży w rękach urzędników, a są rzeczy, które można samemu wziąć w ręce, czy w głowę swoją włożyć i znaleźć jakiś pomysł w swojej głowie i go zrealizować. Trzeba tylko trochę się napracować, bo naprawdę zdobyć 4,5 tysiąca głosów to jest szacunek duży dla naszych młodych muzyków. A wiem, że nie było łatwo i krótki czas, tylko 2 tygodnie głosowania, w związku z tym ta aktywność ich, ta energia była niesamowita.